Hej, widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Avatar World, tak, to ogólnie chciałam przedstawić moją rodzinkę pierw, tak zawsze. Proszę, to jest ona, to jest mała córka, ona się nazywa Aurelka. To jest tata Lukas, czyli prawie jak w Toce Boce, no nie. I to jest mama Patrycja. W ogóle tatę i mamę tak samo nazwałam, bo ja innych nigdy imion nie umiem znaleźć, a więc ja już ogólnie nie przedłużam i zaczynamy odcinek. Dobra, to ten, jak to się nazywa? Dobrze, <clears throat> jak nie umiesz mówić, to po prostu nie mów. Ale o co chciałaś się spytać? Czy już są ci dostawcy też naszych rzeczy do domu? No już powinni być. O, dobra, już są. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja chciałam kota, tak? Od państwa. Dobrze, dziękujemy. Ja psa tutaj oddaję już. Okej, dobrze, dziękujemy. Do widzenia, do widzenia. Dobrze. I to jest piesio. On się nazywa Max. A to jest kotek Mruczek. Tak, kotka tak dokładnie w sumie. Tak, to jest kotka. A więc no. Ja już ogólnie nie przedłużam i zaczynamy odcinek. O, czy głod... <laughs> Boże, czy kot już nie jest głodny? Nie wiem. O, patrz, mamy posłanie jakieś nowe. Chodź, kotek, to chyba dla ciebie. Nie. Dobra, Uga, co to jest? Mamy tablet? Przecież tu nikt nie jest. Ej, może dla małej, co tablet? Dobra, czy jeszcze za mała jest? Ona kobieta ma dopiero... Nie wiem, masz już 4 lata, no to może. Tacia, ja mam 5. A no racja, no to tym bardziej możesz. A moja koleżanka już ma telefon. Dziecko, chyba lepiej nie było pytania, okej? O telefonie jeszcze za wcześnie rozmowa. O, a co to? A to bardziej takich opieńcy tam. No to chyba nie chcesz go do szkoły. Znaczy do przedszkola twojego.
No nie chcę go, mama. On jest za chłopięcy. Co to ma być? Dobra, to tutaj go daję. O, czapeczka. O, jaka ładna. To będzie dla mnie. O ile to jest dla mnie, czy dla baby. A, dla ciebie, jaka ładna. O, chcesz takiego mi się do pokoju? Jak? A co to skarpety dla mnie? Siedzi widział, Jezus Maria, jakie piękne! Piękne, piękne. Dobrze, to chodźcie tutaj, będziemy się rozpakowywać. Albo w salonie. O, w salonie, a nie w jadalni. Tylko zapalę wszystko. Niech trochę w tym domu coś będzie się działo. Dobra, idziecie! No idziemy, Jezus Maria, co ty, Patrycja, dzisiaj taka? Jaka niby, no? Normalna, no. To co mówisz, że jestem jakaś niby, co? Co? Okej. Jej. Dobra. Chodź. Chodź, jeszcze zabierzemy te kartony. Wszystkie. Nie no, zwierzątka tam zresztą możemy zostawić. Tylko ta ulotka, po co ta ulotka? No może być tu. To jeszcze bierzemy. Dobra, no i ten pierwszy karton pierwszy rozładowujemy, no nie? Mhm. O Jezus, jakie ładne buty. Please, aby one były na mnie. Dobra, są na mnie. Dla mnie znaczy się, a nie na mnie. Kuku, kaku, ja sobie ściągam mama butki, okej? A nie skarpety. No. Znaczy kapcioszki, bo to są kapcie, a nie buty. Buty to są na dwór, a to są kapcie po domku. No masz rację, dziecko. O, skarpety dla ciebie. No rzeczywiście. Okej. O, znów coś dla ciebie. O, jaka ładna koszula. Na pewno mi się przyda. Piękna. Wolę być w swojej bluzie na razie. Aha, jakie jest dla ciebie, mężu. O, a to dla chłopca, a nie dla dziewczynki. Oj. No to mamy problem, bo to miało być dla tej Aurelci też. O, torebka. Ładna, spoczko. O, opaska, okej. Okay. Jakie ładne. Spódnica, piękna, piękna, piękna. Oj. Nie no, nie da się. Trudno, widzowie, nie zwracajcie na to uwagi. Tego kwiata tam. Co to? Woda! Po co nam woda? Nie, może dali za darmo. Dobra, przynajmniej bez skazowana. Mi to zresztą zawsze obojętnie. Wiem, ty byś zawsze wszystko zjadł i wypił.
Dobrze. O, jakie ładne. Dobra, to już nic prawie, że nie ma. To tam same ubrania. <gasps> Jakie piękne. Ej, chcę zmieścić to. Ej, dobra, dajemy to na kominek. Piękne. O, posłanko dla psa. O, okulary. Dla ciebie? <clears throat> Przecież ty nie masz wady wzroku. Jezus Maria, jakie to ohydne. Dobra. O, posłanko, dobra, to dla psa. To są bardziej dla mnie buty. To ty masz tamte, te co ja mam teraz na sobie. Torebka. Torebka jak zwykle. O, czapka. Telefon? Telefon. To jest, przypominam ci mój bardzo. O, jakie też okulary. Jakby nie mamy tutaj wady wzroku, no halo. Co to ma być? Czy to ma być? I znów jakieś beznadziejne ubrania. O, laptop. Dobra, beznadziejne ubrania. Co mnie to obchodzi? Ja nie chcę. Ojej, kolejne to. O Jezus Maria, ile ładnych rzeczy tu dla dziewczynki. Bardziej. Tu są już rzeczy. O Jezus, nie, no to jest idealnie dla Aurelii. No naprawdę. Dobra. Piękne. Ło. <gasps> O Jezus Maria, będzie musiała mieć... O, jeszcze tutaj widzę ten... Jak to się nazywa? Nocniczek. <laughs> O, wózeczek i mleczko. Fajnie, fajnie, fajnie. Okej, good, good. Very good. O, i kolejny. O, jaki piękny kwiat. <gasps> Nigdy takiego pięknego kwiata w Avatar nie widziałam. Buda tu. O Jezus, to też piękne. Wszystko tu jest piękne. <gasps> Jaka poducha, a ta jaka bogata. Nie no, karma, okej, dla zwierząt. O, okej. Oj, gdzieś to znikło. Nie da się tego wyciągnąć. I czemu? Kuweta, o. O, kwiatuszek. Kolejny. O. No okej, okej. Jeszcze auto widzowie tutaj dostałam. Nie wiem, czy widzicie. O, tu, ale to nie można. Takie ładne niebieskie auto. Dobrze widzowie, to na wszystko dzisiaj, a więc pa pa!